Mamy bardzo dużą transakcję na rynku fuzji i przejęć, mianowicie Netflix przejmuje HBO. Co oznacza to dla akcjonariuszy, a także obecnych abonentów Netflixa, a także HBO? Spróbujemy sobie odpowiedzieć w tym odcinku, gdyż sprawa jest bardzo wielowymiarowa i bardzo ciekawa. Zanim przejdziemy dalej, to dodam, że partnerem odcinka jest XTB, z którego sam korzystam, ponieważ przy inwestowaniu w akcje i ETF-y do miesięcznego obrotu 100 000 euro nie zapłacimy prowizji. Dodatkowo, jako że zbliża się koniec roku, to warto wykorzystać limity przysługujące nam w tym okresie na kontach emerytalnych IKE i IKZE. Jeśli jeszcze ich nie macie, to link do założenia tych kont będzie w opisie do tego filmu, gdyż umożliwiają one zachęty podatkowe. Jeśli wytrzymamy do 60 lub 65 roku życia, zależy od produktu, nie zapłacimy podatku od zysków kapitałowych. A przy otwieraniu konta podajcie kod księgowy bez polskich znaków, to otrzymacie darmowy kurs inwestowania od podstaw. Pamiętajcie, że też to, co ja mówię, to są moje prywatne opinie i nie stanowią rekomendacji inwestycyjnej, tylko jest to przedstawione w celach edukacyjnych. A jeśli spodoba Ci się ten odcinek, to zostaw proszę łapkę w górę, a jeśli tego jeszcze nie robisz, subskrypcję na kanale. Z góry dzięki. Kilka dni temu gruchnęła informacja, że Netflix jest w rozmowach z Warner Bros. Discovery o przejęcie ich streamingowego biznesu, a w ostatnich dniach ta informacja już została oficjalnie wypuszczona. Inne serwisy streamingowe, na przykład Paramount, też tam próbował tą firmę przejąć, ale jednak bardziej zdecydowany był Netflix, choć nawet Paramount tam ich oskarża o to, że nie grali czysto i że byli w stanie zaoferować więcej, a Warner Bros. Był zdecydowany na to, żeby zostać przejętym przez Netflixa. Widzimy, że jest to około 82 miliardy dolarów za to przejęcie, co biorąc pod uwagę skalę, jaką obecnie jest Netflix, czyli jego kapitalizacja rynkowa wynosi około 425 miliardów dolarów, to widzimy, że jest to naprawdę ogromne przejęcie, a nie tylko takie mała akwizycja, która czy się powiedzie, czy nie, to nie będzie miała aż takiego wielkiego znaczenia. Tylko dla Netflixa jest to naprawdę ogromna inwestycja, którą muszą przejąć i zintegrować dobrze w swoje szeregi, żeby móc dalej rosnąć i żeby ta akwizycja nie okazała się wielką pomyłką. A pamiętajmy, że Warner Bros. Discovery to trochę taki gorący ziemniak, ponieważ w 2001 roku została wielka fuzja zrobiona między AOL-em a Time Warnerem, czyli właścicielem na ten czas Warner Bros. Discovery. No wtedy jeszcze nie było Discovery, ale ogólnie tego studia. I to była, można powiedzieć, jedna z większych pomyłek w tamtych czasach. Wydawało się, że jest to naprawdę fuzja, która będzie ogromna i bardzo wspomoże obie firmy, a okazała się fatalną porażką. Następnie AT&T, czyli też taka firma, powiedzmy, nie jakoś bardzo W obecnych czasach szeroko oceniana dobrze, przejęła ten Warner Bros., no ale dla nich też to była pomyłka i dość mocno zapłacili, zwiększyli swój dług, a nie mieli z tego wielkich korzyści. Następnie po kilku latach tą Warner Bros. Discovery zostało wydzielone i właśnie tak przejęte, trochę zmerdżowane właśnie z Discovery. Więc widzimy, że od tego czasu kilka razy zmieniało to ręce i żaden z właścicieli nie był jakoś specjalnie zadowolony z tej transakcji. Czy będzie tym razem inaczej? Wydaje się, że Netflix ma atuty, których nie miały te poprzednie firmy, żeby sprawić, że ta akwizycja będzie naprawdę dobra, ale oczywiście biorąc pod uwagę skalę tej firmy, jest to dość mocno, że tak powiem, challenge'ujące, więc nie dziwię się, że rynek troszkę nie bardzo dla Netflixa polubił tą akwizycję, bo troszkę cena akcji spadła, a więc będzie to zależało od tego, jak będzie tutaj egzekucja przebiegała, więc jest to dość duże ryzyko, ale też duża szansa. Zależy, co będziemy bardziej skłonni uwierzyć. Pamiętajmy też, że Warner Bros. Discovery jest właścicielem m.in. TVN-u, ale akwizycja będzie miała miejsce po tym, jak Warner Bros. Discovery dokona kolejnej tutaj separacji, można powiedzieć, i podzieli swoją firmę na dwie mniejsze części. Pierwsza to właśnie serwisy streamingowe, które posiadają wszelkie te, jak jest tu napisane, ikoniczne serie i charaktery, jak na przykład Przyjaciele, Teoria Wielkiego Podrywu. To są takie, można powiedzieć, sitcomy już troszkę stare, ale widzimy, że tutaj franczyzy, czyli to, co jest najważniejsze dla Netflixa, mianowicie Batman, szeroko pojęta Gra o Tron, Harry Potter i różne inne ciekawe seriale. Zdecydowanie też franczyza, na przykład DC, jest tutaj bardzo ciekawa. Disney miało bardzo wiele sukcesów z przekonwertowaniem właśnie Marvela i teraz jeżeli mają ją w swoim serwisie streamingowym, to praktycznie większość premier, które Disney wypuszczał w poprzednich latach, było właśnie związane z uniwersum Marvela, więc wydaje się, że Netflix tutaj może te dość bardzo mocne franczyzy wykorzystywać i je dość mocno monetyzować w kolejnych latach. Ale tak jak mówiłem, całe te, powiedzmy, starsze rzeczy, mianowicie telewizje kablowe i tak dalej, zostaną wydzielone do osobnej spółki, więc Netflix nie będzie miał tego. Więc przejmują tak naprawdę serwis streamingowy i studia filmowe, więc jest to praktycznie to, co potrzebują, więc nie będą musieli się babrać z całą tą resztą. Pokazałem tutaj akwizycje, można powiedzieć, szeroko pojęte filmowe, które miały miejsce w ostatnich latach i nawet troszkę też wcześniej. Widzimy, że największą taką jest właśnie ten Fox przejęty przez Disneya za dość podobną kwotę, mianowicie 71 miliardów dolarów, ale widzimy tutaj, że Fox miał w swojej ofercie wiele tych starych rzeczy, jak na przykład różne właśnie telewizje kablowe i tak dalej, gdzie Disney wyprzedawał te aktywa i był skupiony raczej głównie tylko na tej części, która im pasowała. A gdybyśmy mieli porównać do innych, to widzimy też, że Disney miał naprawdę ogromną, taką można powiedzieć, czujkę w tych akwizycjach, mianowicie zarówno Pixar, Marvel i Lucasfilm były naprawdę świetnymi przejęciami i studio Disneya w kolejnych latach po wprowadzeniu serwisu streamingowego dość mocno te franczyzy im pomagały i mogli oni tworzyć te filmy, które ludzie chcieli oglądać. W ostatnich czasach też Amazon przejął MGM za dość sporą kwotę 8,5 miliarda, biorąc pod uwagę, że te franczyzy nie były takie mocne i tam praktycznie był tylko James Bond w tym studiu. Więc widzimy, że Disney miał naprawdę super akwizycje w poprzednich latach i wyszedł na nich bardzo dobrze, ale jednak zwróćmy uwagę, jak dawno to było. Od tego czasu te kwoty byłyby zdecydowanie większe i widzimy to właśnie po tej transakcji na Warner Bros. Discovery, które też mają świetne franczyzy. Tutaj widzimy, co Netflix mówi a propos tego, dlaczego ta akwizycja dla nich będzie miała sens i można powiedzieć też dla konsumentów, zarówno Netflixa, jak i HBO. Ale zwróćmy na uwagę na jedną rzecz, mianowicie firma musi mówić takie rzeczy, że będzie to oczywiście świetna akwizycja, że konsumenci wyjdą na tym świetnie. I tak samo było na przykład jak Microsoft przejmował ostatnio te studia gamingowe. Z jednej strony mówił na przykład Activision Blizzard, to była taka jedna z większych transakcji, można powiedzieć dość podobna do tego, co tutaj mamy miejsce. I wtedy oczywiście było mówione, że tak, będziemy akceptować to, co było do tej pory, klienci wyjdą na tym dobrze, dlatego spółka musi tak mówić, żeby ta transakcja doszła do skutku, bo istnieje tutaj duża szansa, że może być to troszkę przyblokowane przez urząd antymonopolowy. Z jednej strony wydaje się, że pod administracją Donalda Trumpa ta fuzja prędzej czy później dojdzie do skutku, ponieważ są argumenty za tym, że nie jest to faktycznie aż taka pozycja monopolisty dla Netflixa. Oczywiście Netflix jest jednym z większych, można powiedzieć, serwisów streamingowych, ale wydaje się, że są argumenty, żeby ta fuzja doszła do skutku, także tak mi się wydaje ostatecznie się stanie. Jest tutaj także dość duża kara umowna, mianowicie około 5 miliardów dolarów, jeżeli ta transakcja nie dojdzie do skutku i wtedy Netflix będzie musiał Warner Bros. Zapłacić, chociaż z drugiej strony Warner będzie mógł przez tak jakby gdyby chciał sprzedać się kolejnemu klientowi, a mówiliśmy już wcześniej, że Paramount miał także chrapkę na ten serwis streamingowy, to wtedy będą musieli zapłacić Netflixowi z powrotem 2 miliardy dolarów, jeśli ta transakcja dojdzie do skutku. Więc z jednej strony trochę ryzyko dla Netflixa, aczkolwiek z drugiej można też na to patrzeć tak jak tutaj na Twitterze pewna osoba, że jest to trochę taki win-win dla Netflixa, że albo przejmą te asety i będzie to naprawdę fajnie dla nich wyglądać potencjalnie, albo spowolnią swojego konkurenta. Więc są zarówno plusy dodatnie, jak i plusy ujemne, jak to się mówi.
Na ten moment, co pewnie najbardziej interesuje abonentów Netflixa i HBO Max, przynajmniej na początku, jeśli ta transakcja dojdzie do skutku, jest mówione, że nie powinno być jakichś wielkich zmian. I pewnie tak też się stanie. Tak jak wspominaliśmy, dla Netflixa jest to naprawdę ogromna inwestycja, więc ciężko zakładać, że nagle dodadzą do swojego planu w obecnej cenie całe HBO Max, można powiedzieć, w gratisie, po to, żeby zwiększyć to. Zdecydowanie tak się nie stanie. Wydaje się, że początkowo oba te kanały będą mogły być, powiedzmy tak, trochę połączone jako, można powiedzieć, dodatkowy pakiet. Mianowicie Netflixa będzie można kupić osobno, HBO osobno, a dodatkowo z jakąś zniżką pewnie będzie można dokupić oba. Z drugiej strony też Netflix mówił, że będzie chciał troszkę pokazywać tego HBO Max na swojej platformie dla ludzi, którzy nie mają tego serwisu, co może też zachęcić kolejnych ludzi, którzy oglądali tylko HBO, do przejścia na Netflixa. Oczywiście Netflix ma ogromną skalę, ma ogromną liczbę abonentów, więc nawet jeżeli przekonwertują trochę z tych HBO na swoich albo na odwrót, to i tak wydaje się, że będzie to naprawdę dość mocna propozycja. W przyszłości oczywiście spółka tego nie powie natychmiast, ale prawdopodobnie będzie to wyglądało tak, jak robią to wszelkie duże korporacje. Mianowicie zwiększymy ci pakiet, czyli na przykład połączymy Netflixa i HBO, ale też zwiększymy dla wszystkich cenę, co sprawi, że będziemy zarabiać więcej, a czy ty będziesz chciał samego Netflixa, czy samo HBO, to nie za bardzo nas obchodzi, ponieważ jeżeli będziesz chciał korzystać z naszych usług, będziesz musiał kupować i to, i to w droższej cenie. I właśnie tak jak już wstępnie mówiłem, czy to właśnie nie jest tak, że ta transakcja zostanie zablokowana, ponieważ możemy zdecydowanie wskazać argumenty takie, że Netflix jest dominującym tutaj graczem na serwisie streamingowym, dodatkowo HBO też jest dość sporym, oprócz wiadomo tam jeszcze Disneya czy innych, więc taka koncentracja może być bardzo niekorzystna dla konsumenta. I widzimy tutaj, jaka jest, powiedzmy, jaki jest market share tych telewizji, czy tam serwisów streamingowych szeroko pojętych. I widzimy, że sam Netflix o dziwo nie ma największego procenta tutaj, ponieważ największy procent widzimy ma YouTube, na którym teraz oglądacie ten film, ale to jest trochę inaczej, ponieważ ludzie tam wrzucają raczej swój darmowy content i bardziej jest to na reklamach, więc wiadomo, że za darmo to będzie mieć zdecydowanie większą oglądalność. A inne serwisy widzimy jak tutaj, jak Disney też jest dość blisko z Netflixem, ale właśnie po tym przejęciu Warner Bros. Widzimy, że Netflix może zdecydowanie zwiększyć swoją pozycję, aczkolwiek nie jest to jakaś pozycja bardzo dominująca i możemy tutaj się sprzeczać, czy te 14% rynku, można powiedzieć, to będzie aż taka pozycja monopolisty. Wydaje się, że prawnicy i można powiedzieć dyrektorowie Netflixa zdecydowanie przygotują tutaj jakąś dobrą opowieść, żeby ta transakcja faktycznie doszła do skutku.
Dajcie znać w komentarzu, jaka jest wasza perspektywa na tą transakcję, czy jesteście za, czy może przeciw i z jakiej perspektywy, czy jako akcjonariusz albo Netflixa, albo Warner Bros., czy jako korzystający z serwisów streamingowych albo jednej, albo drugiej firmy. Tymczasem ja się z wami żegnam. Jeżeli spodobał Ci się ten film, to zostaw proszę łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Trzymajcie się, cześć!